Dziecko kurwa bęc! Pojebany, pojebany, wstań taniec, opętanie! To jest taniec, opętanie, wykręcanie stóp! Cały pojebany klub robi łup, łup, łup! Cały pojebany klub robi łup, łup, łup!
To są moi fani. Nie wierzę, kurwa. To są moi fani. Nie. Czemu, kurwa? Nie, za co? Ja pierdolę. Boję się ich. Mama. Nie, no ale nie, skupcie się. Raz, dwa, trzy.
Ale co?
A co mamy zrobić?
No kto tam w chuja leci? Raz, dwa, trzy.
Trzy,
dwa. Raz,
No ja pierdolę, no kurwa, uspokojcie się. No na raz, dwa, trzy. Raz.
Raz, dwa.
O, to takie właśnie, no, granie. Na raz, dwa, trzy, nie, dawajcie. Raz, dwa, trzy.
Ale co na raz, dwa,
No kurwa! Kto mnie zabił? Kwiato K V trzynaście. Ja pierdolę, kto to zrobił, kurwa?
A teraz wszyscy mówmy A.
Na raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Nie, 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 nie. Na raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ale nie, nie, stop, dobra. Na raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Umyj dupę.
Ale
Kupa.
Kurwa, wszyscy nagle jak, kurwa, jak małpy.
No. Zamknąć mordy, mówię wam.
Ogólnogi anty.
A my na tej wojnie.
Ja pierdolę, ale lat.
Parę lat.
Do domu wrócimy. Tarczę zostawimy.
Ja pierd... Kurwa, uciekają ludzie.
Okej.
Z tyłu, ej!
Też mi się to podobało.
Platemo, z tyłu, kurwo!
Dobra, chłopaki,
Nasz, kurwa, jego smutna mać.
Kurwa jego smutna mać.
Bo ważne,
Ważne są tylko te chwile, dla których śpiewamy. La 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 Ważny jest
La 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 la.
Kurwa.
tylko ten świat, w którym gameplaya nagrywamy.
Kurwa, kto mnie zajebał?
E, szokolatę.
Sorry.
Co śpiewamy jeszcze?
Co za szokolatę? Które to szokolatę?
Sto lat, sto lat, nie.
Nie,
Żyje nam.
Sto lat.
Sto.
Ja pierdolę.
Żyje, żyje nam.
Nie, ty człowiek.
Przyjebał po bandzie teraz.
Agnieszka od jogurtu.
To będzie
Agnieszka cała mego orzeszka.
O nie,
nie, nie.
A mi creeper wybuch.
A, zabiłem go. Yeah. Yeah.
Co kto kurwa wybuch?
Szymuś, co masz kisiel w majtach?
Nie. Jeszcze.
No jak nie? Znowu, że się jogurta wdalał pod kołdrą.
Kurwa, ale mnie skopcił. Chuj.
A tam gadasz.
Leci!
Je.
Dobry Jezu.
Kwiatek na ziemi, ale uciekłeś.
Daj kwiatkowi spoczywanie.
Więcej Więcej subskrybentów.
A pierdolę. Potem będą mnie prosić, usuń kwiatku, nie chcę tak wychodzić.
Więcej subów Roja! Kto to powiedział?
Ja! Ty powiedziałeś, ty zjebie, kurwa.
Ja nic nie mówiłem, który to powiedział.
Jak?
Co?
Mój tata.
Daj mi jego namiary.
Ja pierdolę. Na słuchawki, kurwa. Szy- Jakbyście nie widzieli, to Shien odpierdala.
Odek wyjebało mnie od was, ale...
Ja pierdolę. Ja pierdolę. Tak właśnie wy wygląda gameplay z Team Forces, kurwa. Ja pierdolę. Ja to wrzucę, kurwa, mówię wam.
O lol.
Leczyć mnie, kurwa, dobrze.
Zajebali mnie.
No co za echo żydowskie, kurwa. Medyk! Medyk! Palę się, kurwa!
Pożar jakiś pomylił, na pewno.
Ja pierdolę. Dobra, Zun, Zun pak. Lecz mnie, kurwa, non stop.
E, prosiłbym o natychmiastowe uleczenie.
Ej, kutasy, to nie umie przebicie, to jest U R O.
Kurwa, ero.
O, ktoś tam się naleczył, kurwa.
O, o.
Jep, leczenie, kurwa, medyk. No pojebani, kurwa. Świetny gameplay, świetny, kurwa.
Kurwa, rządek.
Ja pierdolę, kurwa. Dobrze, lecz mnie, Zurpak. Przepraszam. Nie ma, kurwa. Ja, nie, to się odpierdala, on zawsze. On nie może spokojnie posiedzieć.
Kurwa było.
Medyk!
Nie.
No i chuj, i się pożygacie i będziecie mieli.
On mi się trzy razy wrócił, to musiałem przepić.
Ja pierdolę.
Może to ten ci nowe intro zrobi.
Co?
Jaki świry.
Ale ktoś tam ma spot zajebisty, nie? Jak chcę to mieć.
O ja brzygałem myszkę.
Chciałbym mieć kurwa taki budzik.
A, aż ktoś wyszedł, kurwa.
To, to Szonek taki kozak jest.
Kurwa, rumor.
Ty jak ktoś się wyjebał tam z bazuką. Dobrze. Idziemy, kurwa.
Dwóch i tam.
Kto to idzie tu? Gigabyte, dawaj kurwa, lecimy.
Plecki, plecki.
Kurwa, kto mi z bazuką tu wyjechał? Już mi zajebali.
Zajebałem go. Yeah.
Medyk! To się kawałek pizzy?
Tego snajpera trzeba ujebać.
Ja pierdolę.
Ty miałeś kiełbachę, jeśli pizzę.
Zamknij ryjem pizzę.
Wszyscy mają kika.
O kurwa. Dobra.
Ja pierdolę, jeszcze ruski disco polo. Medyk! Medyk! Ła, kurwa! Ale wjechali tu.
Ej, a wiecie, że w Team Fortress da się tymi przyciskami na monitorze grać?
Chyba du dupą po asfalcie.
Ja mam tylko jeden.
Co to kurwa było?
Co to go zamroziło do chuja?
No nie wiem, coś mnie zamroziło.
Chujowe.
Z bazuki z dwóch metrów nie może trafić, nice.
Poczekaj, bo ja Muszę, muszę powietrza do żołądka nałapać. Poczekaj chwilę.
I chuj, zostanie tam.
Może
A jak coś to... Jak coś to mi pożyczy, e, pomożecie żołądek włożyć do środka, nie?
Nie.
Nie.
Bo już kurwa, już mi w gar stoi.
Nie.
Glebę jak kwiatek wygra.
Będę miał grę. Jaką? The Walking Dead.
Hej, jak wy się zachowujecie,
Stoi, nie pykło.
Co za bekanie na kanale Kwiatka? Ja wam kurwa dam.
No, to odezwał się ten, co najgłośniej beka.
Serdeczna tarcza dla Kwiatka.
Nagrałem to.
Pozdrowienie dla Natalki.
No szkier.
Nagrałeś to.
Pa, tu faja jest.
Nabrałeś to?
KwiAteK tu drze ryja.
Gdzie weszłeś? Gdzie weszłeś?
A zajebałem go!
Dawaj, dołączaj do tego klanu i będzie ci gadał.
Nabrałeś to?
Kurwa mać! Kto tam z wieżą siedzi?
Wezmę na ten, ten, posłuchasz sobie.
Ja pierdolę. Jutro to wszystko obejrzycie, kurwa, co wy tu robicie na tym tesie? Ja pierdolę. Ja pierdolę, jeszcze nawet wyciszę bardziej grę, kurwa.
Ej, Gigabyte, co ty masz na tej lufie?
No ładnie, kurwa.
Ja, bo się zżygam.
Ja, ja już mam dość, wam powiem szczerze, mam już dość.
O, to cienki, cienki, ciency jesteście, ja to mogę napierdalać.
Co to kurwa mnie zabiło?
Nie wierzę, kurwa, nie wierzę.
czternaście minut bekania, to to jest głupie.
LOL, zabił.
No kurwa. Wszystko zobaczycie.
Co? Kwiat tego nie nagrywa.
A prześlesz mi? Na mój telefon?
Cicho, bo stara jest w piwnicy. To się pcha tą bombę do chuja, czy co się to robi?
Kurwa!
Piwnica ma chwyta.
No szkier. Maść.
No platemo i kurwa... Co to jest czekolade, kurwa? To nie od nas, to chuj. A jest gigabajt, czy nie ma, czy co to jest? Czy też nie jest? Ty, ty, ty nie jesteś akurat. Kolega, nie ściągnął. Specjalnie.
Zajebałem go.
Miałem ściągnąć człowieku prędkość dwadzieścia kilobajtów na godzinę.
No to bardzo ładnie.
Internet mi powiedział, że mam je w dupie i nie będzie żadnego Team Fortressa.
A to takie życie.
Się kurwa tam ktoś zdziwił.
Wolę eventy, eventu Roya.
Ja pierdolę. Serdeczna tarcza dla tego, kto wygra, kurwa, kto będzie miał najlepszy wynik.
E, ale w bekaniu? No to wygrałem bezkonkurencyjnie.
Który to taki poeta z tym rojem wyskoczył?
E, Rock Alone dwa Kok.
A, kapitana pierdolę, słuchaj, yy, wyjdź za drzwi, wymyśl sobie karę i wróć.
<laughs> E, wygrana, kurwa.
Za co, kurwa?
Kto to o roju powiedział? Znaczy?
Ale co? Ja, ja w ogóle nic nie słyszałem teraz.
To Kokalone przecież powiedział o roju.
Kokalon.
Nie, jakiś koleś na P wygrał.
Przyznać się, kto ogląda Kokalona i Szoja.
Roja.
A jaka cisza, kurwa. A tak oglądają po kryjomów, kurwa, w incognito trybach.
O, o, hot dog.
To co, Gigabyte jest od nas czy nie od nas? Bo kurwa ja nie wiem, to jakieś ruskie nazwy powyskakiwały.
To ja jestem.
Tak mnie zaprosiłeś.
Bo wygra kurwa jakiś zjeb.
Przecież to ja jestem.
Umc, umc, kurwa. Jaka impreza, ja pierdolę.
Jak na mnie czajcie.
Ja pierdolę.
A o co chodzi?
No twój brech, kurwa.
Ale nie, jakiś, jakiś żart był, ale nie słyszałem.
No taki żartowny troszkę.
Aha.
Kurwa!
Taki, taki zajebisty suchar.
Noż kurde!
Chuj, miał być klucz do wygrania, a tu najlepszy ja mam wynik, świetnie, kurwa.
Wiedziałem, że tak.
Najlepszego kwiatek. Wszystkiego najlepszego kwiatek.
Jakie świry, ja pierdolę.
KwiAteK dwa K.
No właśnie, może coś zaśpiewamy.
Ja pierdolę. Kto to powiedział? Czekaj, muszę spać na tesie.
KwiAteK moja duša, la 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 la.
Siem dwa K Alone.
Nie, a kwiatek ty gnoju.
Kwiatok Alona.
Szojo, Szojo V trzynaście.
KwiAteK dwa K.
KwiAteK dwa K.
Sorry chłopaki, nie ogniłem.
KwiAteK Craft.
Ty kurwo, nie wybaczę ci.
Ja właśnie gramy po evencie ten.
Ten se nie odpuścił jeszcze.
Chuj ty go.
Kąt rozwiązany.
Wśród nocnej ciszy.
Nie! Ja pierdolę, nagrałem to.
Co jest kurwa?
A wiesz? Kto przyszedł, Peja wygląda na geja. <laughs> Nie.
Ambrozy chwast. Nie znam tego
Nie, to głup... Nie, to głupie. To ciekawe, kto teraz wróci.
User in your channel was kicked from the server.
A to też tula dziwki też nie znam.
User in your channel was kicked from the server.
A, Peja niech zostaje.
User entered your channel.
Trzy kropki wróciły.
O, wielokropek.
Siema, jestem wielokorpek.
User entered your channel.
Takim popychadłem, że mnie wszyscy pchają.
No ci wszyscy pchają.
Nie, czekamy dalej na jakąś sławę.
User in your channel was kicked from the server.
Dajcie Michaela Jacksona.
To idź po niego.
User in your channel was kicked from the server. User entered your channel.
Witam wszystkich moich fanów.
Beata Kozidrak! O, Beatko,
User disconnected from user entered your channel.
Beatko, Beatko, pośpiewaj.
Śpiewaj, kur kurwo, śpiewaj.
A może jeszcze po kacyce, co?
Zamknij dupę i śpiewaj.
A, nie chce mi się.
Śpiewaj, kurwa, aż się nauczysz.
A może mi pomożesz?
Ty mi pomożesz.
Kurwa, nie bądź niemiły, dobrze?
User entered your channel.
Kurwa, nie jestem.
Pa, Michael wrócił.
Oj, dzień dobry.
Michael.
Oj.
To jedziemy.
Beata, schodzisz na drugi plan.
Kurde.
Michael.
Yo.
Yo, nigga.
Co chciałeś?
Słyszałem, że jesteś martwy.
Prawda.
Sztywny.
U nas w Ameryce.
Że ci nos odpadł.
I know, I know, u was w Ameryka to czarni są biali i tracą nosy.
Yo.
A weź zaśpiewaj coś. Z- Zaśpiewaj na przykład Smooth Criminal.
Język mi odcięło.
Tupac.
Tupac.
Z playbacku ja.
Kurwa. Tupac!
I come back! Jak I zapowiadałem.
O kurde.
Słuchajcie mnie tam jeszcze. Hear me, hear me, nie? Black niggas.
Very, very...
Michael, you are dead.
User in your channel was kicked from the server.
What are you doing, motherfucker?
Michael is dead.
User entered your channel.
Nice, nigga.
Tupac.
User entered your channel.
No?
Ty kurwa.
Wszystkich tak przezywasz? Przezywasz?
Tak.
Kurwa, właśnie. Kurwa, właśnie mi Beata mówiła.
User disconnected from your channel.
Beata mi mówi.
User entered your channel.
Allah Akbar.
Kiesa. Kiesa.
Ej, ale ty też jesteś już dead.
Ja mam bombę. KwiAteK Niemiec, KwiAteK Niemiec subów.
I jeszcze masz pewnie sterowany zapalnik nad ręką.
Ta, puchu.
Dobra, Tupak, skocz po kogoś innego.
User in your channel was kicked from the server.
Nie mogę, nie, nie. Albo dobra.
Zdejmij kapcie, bo Allah nie wpuszcza z sandałami.
User in your channel was kicked from the server.
Dobra, kogo tutaj przywiozą? Mikej, idź po roka.
User in your channel was kicked from the server.
Serdecznie.
User entered your channel.
Barack Obama.
Hello, hello everyone.